Jedź, pokażemy babci, jak jedziesz. No, zrób patataj.
B B B.
Patataj, patataj. Ślicznie.
B B B. H. O. H. H.
No jeszcze. Buja, buja.
Ba. A. Ba.
No to...
A. B.
Opa! Ty cudaku mały ty.
A. U.
No ślicznie.
U.
Tu ma oczko, tak? Oczko i drugie oczko. I Zuzia tu ma oczko, tak?
Cicho.
Tatuś też.
Cicho.
O.
No, patataj.
Ba. A. A.
Schodzisz? No to schodź.
A.
Pomóż.
To jej pomóż. Poczekaj.
H. Ba. Da.
Mm.
B B B. A.
Patataj, patataj, tak. No już. Pomachaj tatusiowi.
B B B B B B.
Śpiąco się robi.
A.
Ach. Chcesz piciu? To chodź.